Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki fajny, obracający się bloczek w Minecrafcie. A tutaj mam taki. Mogę wam pokazać, jak on działa. Przybliżymy się. Właśnie tak. I spróbujemy go zrobić. I pokażę wam, jak zrobić taki mechanizm. Dobra, najpierw kładziemy dwa kamienie, yy, pochodnie z przodu dwie i z tyłu dwie. Yy, teraz łączymy to tu. I teraz musimy zrobić mechanizm. Aha, jeszcze trzeba sobie tutaj przedłużyć i dać dźwignię, żeby można było to wyłączyć. Ok, tutaj będzie tak. Albo nie, najpierw zaczniemy od budowy. Tu będzie dziura. Tutaj dajemy, a, zwykły tłok. Tu dajemy tłok. Czekajcie, o tu. Tu. Potem musimy tak zrobić. Teraz yy, łączenie. Najpierw sobie tutaj postawimy bloczki, po których będzie się to wspinać. Znaczy mówię, nie wspinać, tylko będzie przelatywał prąd. I tak, przy każdym musimy zrobić przekaźnik. Tutaj dajemy jeden. Tutaj dajemy na dwa. Jeden i klikamy jeden raz na niego. Tutaj będzie trzeci raz.
Zaraz, zaraz sprawdzę. Dobrze. I tu dajemy czwarty raz. Czyli, czyli na maksymalne spowolnienie. Teraz to wszystko łączymy. Aha. Tu trzeba kamień dać. I tak, redstone się z tym łączyć. Tak. I tutaj sobie to podłączymy. Teraz łączymy z tym. Dajemy jakiś bloczek. W moim przypadku to jest kamień. I wyłączam dźwignię. Oj, coś się zacięło. Działa wszystko jak należy. Oj, zacięło się. Och, czasem mi się to zacina, ale jest dobre. To, to już koniec mojego odcinka. Żegnam się z wami. Nara.